No nie wiem, czy mnie słychać, bo jest jak diabli wiatr, ale mam tutaj Turkish pizza z serem, czyli takie coś, co w Holandii możecie sobie kupić za 3,50. Ja akurat dałem 4,50, bo z serem i to jest takie tanie i można się tym najeść i to jest popularne tutaj, a ja chciałem sprawdzić, czy dobre, więc let's check. Hey yo! Ej yo! To jest super. Polecam bardzo serdecznie każdemu, kto przyjedzie. O kurde. Ale będę to jadł codziennie na obiad. To jest taka jakby pizza zwinięta w rulon i w środku macie jeszcze sałatki i sosy. Jest fenomenalne. Lachu, co powiesz? Lachowi za bardzo smakuje, żeby coś powiedział. Gryzł się jak reksio w szynkę. Zapomniał o Bożym świecie, je pizzę.